Cześć. Jestem szybciej niż ostatnio się pojawiałem, bo coś tam się działo, a to coś tam się działo oznacza, że za nami tak zwany słodko-gorzki tydzień Legii. Niezły tydzień, może nawet bardzo dobry tydzień Jagiellonii. No i przed nami mecze reprezentacji Polski. Jeśli chodzi o Legię, to być może mało kto wierzył w awans Legii po tym, co pokazała w Norwegii, szczególnie w pierwszej połowie w meczu z Molde. W drugiej połowie w meczu z Molde w Norwegii już nie było tak tragicznie, ale to wciąż nie była sytuacja, która pozwalała bezgranicznie, bezkrytycznie wierzyć w to, że Legia awansuje do dalszej rundy Ligi Konferencji. Mecz w Warszawie należał do takich, o których się będzie długo pamiętać i to nie przez kapitalną grę Legii. Nie, nie, nie. To nie była kapitalna piłkarsko gra Legii. To była kapitalnie zmotywowana Legia. To jest wyraźna różnica moim zdaniem. Piłkarsko Molde w tym meczu nie było gorsze. Były fragmenty, że na Łazienkowskiej piłkarze z Norwegii przez minuty, długie minuty rządzili na boisku, ale dzięki wyjątkowej, zmotywowanej, bezgranicznie zawziętej drużynie Legii zakończyło się wszystko rewelacyjnie. Dwie bramki i awans dalej. Chciałbym, myślę tak jak mnóstwo kibiców Legii, oglądać taką drużynę z Warszawy, jak długimi fragmentami w dogrywce chyba przede wszystkim było to ostatnio w czwartek widoczne. Powtórzę, piłkarsko Molde, nie, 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 nie było gorsze. Wszystko tu, tutaj, tu się rozegrało, w głowach. I taką Legię chciałbym oglądać, nawet jeżeli jest piłkarsko słabsza od jakiegoś tam przeciwnika. Nawet jeżeli ten przeciwnik pięknie operuje piłką i piłkarze Legii biegają trochę tak jak, jak stado baranów.
To motywacja potrafi, jak widzicie, zdziałać cuda. Znakomicie się Legia zaprezentowała w tym meczu właśnie przede wszystkim pod tym względem. Oczywiście trener Legii Gonzalo Feio ponazywałby to wszystko, co ja nazywam motywacją, pewnie na sto różnych sposobów, użyłbym miliona różnych piłkarskich, <laughs> często przedziwnych określeń. Inaczej by to wszystko opisał, natomiast moim zdaniem motywacja Legii kontra Molde dała tak znakomity rezultat. Bardzo bym chciał, ależ to bardzo, żeby kilka razy w sezonie chociaż Legia takie mecze rozgrywała. Ale to jest, to jest niestety rzadkość. Po meczu z Molde w Warszawie czekał Legię mecz z Rakowem Częstochowa, bardzo poważnym, nieporównywalnie bardziej poważnym kandydatem do Mistrzostwa Polski niż niestety Legia. Pojechała Legia do Częstochowy i w niedzielę po pierwszej połowie było beznadziejnie. Było beznadziejnie. Coś tak jak w Norwegii. Beznadziejnie. Może nie spodziewałem się, że będzie jakaś kosmiczna porażka pięć sześć siedem zero. No aż tak to nie, bez przesady. Ale z meczu, gdzie motywacja była niesamowita, czyli kilka dni wcześniej w Warszawie, do meczu, w którym motywacja powinna być też na bardzo wysokim poziomie, bo z Rakowem, bo od pewnego czasu mecze prestiżowe, do takich spotkań jak kiedyś z Lechem, nawet teraz z Lechem, kiedyś z Widzewem, kiedyś z Wisłą Kraków, doszedł Raków od pewnego czasu, to tak sobie myślałem, że no nie, no nawet jak są zmęczeni, nawet jak są <clears throat> zmęczeni, nawet jak są, nawet bardzo zmęczeni po takim meczu jak w czwartek, to tam w tej Częstochowie będzie bardzo wyrównane spotkanie. No i czy było trzy zero już? Było już trzy zero. Gdzieś motywacja uciekła? Czy sił zabrakło? Ale w zawodowej piłce co znaczy zabrakło sił? Przez całymi dniami nic nie robicie, tylko trenujecie, biegacie i wam sił zabrakło? Finał tego meczu w Częstochowie jest taki, że porażka oddala Legię od mistrzostwa, ale to już dawno, to już takie to pierdolenie, że tam jeszcze mamy matematyczne szanse, to pierdolenie o tych matematycznych szansach to zżygać się można, wiecie? I to na każdym poziomie rozgrywkowym. W czwartej lidze jeszcze też pierdolenie o matematycznych szansach. Też, też, <clears throat> też jest pierdolenie o matematycznych szansach na awans. Mhm. No i to wszędzie matematyczne szanse.
No ale nie skończyło się aż tak, taką wielką kompromitacją w tej Częstochowie, bo trzy dwa to trochę inny wynik niż trzy zero. I tak można, i tak można to rozmydlać, tak można to łagodzić. Wciąż problemy Legii z bramkarzami. Kacper Tobiasz z Molde, niezły mecz, może nawet dla niektórych bardzo dobry, chociaż też tam miał takie sytuacje, że się trochę gubił, piłka gdzieś pod nogami mu uciekała w meczu z Molde. No a to, co, to, co odstawił w, przy bramce trzeciej z Rakowem, to jest, jest kurwa w ogóle kryminał. To jest w ogóle kryminał. Oczywiście, na pewno tam fachowcy od bronienia, od trenowania bramkarzy powiedzieliby, że jak gdyby tam wcześniej, z minutę wcześniej ktoś zabrał piłkę z piłkarzy Legii zawodnikowi Rakowa, to by nie doszło do podania, później by nie doszło do strzału i Tobiasz by nie, i Tobiasz by się nie skompromitował. I tak w tej w polskiej piłce, nie wiem czy światowej, ale w polskiej na pewno wszystko kurwa można wytłumaczyć, wszystko. Matematycznymi szansami, tym, że dopóki piłka w grze. Legia nie ma już najmniejszych szans na mistrzostwo. Najmniejszych. Tydzień jest tak zwana, tak zwany słodko-gorzki, no bo znakomite nastroje po meczu z Molde, trochę smutniejsze nastroje po meczu z Rakowem, ale, ale no nie ma się co spodziewać. No nie będzie mistrzostwa. No nie będzie mistrzostwa. W tym roku trzeba się skupić na Pucharze Polski, na zdobycie którego jest szansa przeogromna. No i jeszcze, jeszcze z Chelsea, bo to rywal kolejny w Lidze Konferencji, żeby się Legia nie skompromitowała, a to nieskompromitowanie według mnie polegać będzie na tym, że na przykład w Warszawie, no oczywiście chciałbym, żeby Legia wygrała, ale tak realnie patrząc, to jest no właściwie, no, właściwie to jest chyba niemożliwe. No może pięć procent, no może, no może. No i żeby w Londynie w meczu rewanżowym nie było siedem zero. To takie mam oczekiwania, jeśli chodzi o ten dwumecz Legia-Chelsea. Tutaj przy wypełnionym po brzegi stadionie, bo to na pewno tak będzie. Część kibiców, no, nazywajmy rzeczy po imieniu, nie przyjdzie na Legię, tylko przyjdzie zobaczyć Chelsea. Jeden z najlepszych klubów w historii angielskiej piłki. No i część przyjdzie na Legię, jak najbardziej, pewnie większa część, natomiast no, jakaś grupa kibiców przyjdzie na Chelsea. Tu w Warszawie no, no remis, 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 remis. No i w tym Londynie, żeby nie było tam wpierdolu historycznego. No możliwy jest, jest możliwy, ale, ale może chyba nie, ale może, może nie. Trzy zdania o Jagiellonii. W tym sezonie, już to mówiłem w poprzednim odcinku, czy tam jakimś, jak, w poprzednim na pewno, ale chyba jeszcze wcześniej też.
No, robi bardzo dobre wrażenie. Bardzo dobre wrażenie Jagiellonia robi. Trochę, trochę taki, taki smrodek e, według mnie e, pojawił się po meczu rewanżowym w Brugi, no bo tam niewiele brakowało. Psim swędem Jagiellonia tam nie odpadła. I znowu, i znowu odwołam się do tego, o czym mówiłem, w, jeśli chodzi o Legię. Ta motywacja, jaka u Legii była w, w rewanżu z Molde, kosmiczna, no to chyba nie było takiej kosmicznej motywacji, żeby spokojnie awansować u piłkarzy Jagiellonii. Przegrali dwa zero w Belgii, no i niewiele brakowało, żeby, żeby albo dogrywka, albo wręcz odpadnięcie. No ale dobra, zwycięzców się nie sądzi, w dwumeczu Jagiellonia lepsza, no i teraz, teraz w ostatniej kolejce w prestiżowym meczu pokonuje Lecha. Jest na lepszej drodze, na zdecydowanie lepszej drodze do wyższego miejsca w lidze. Nie wiem, czy akurat do zdobycia po raz kolejny Mistrzostwa Polski rok po roku, ale znacznie bliżej lepszego miejsca niż Legia. Tak się podziało, tak się podziało, że tyle dobrych słów mówię od pewnego czasu o Jagiellonii. Jest już lada moment, wypełniony po brzegi, przepięknie poprzebierany, z przepięknym dopingiem, dziewięćdziesięciominutowym Stadion Narodowy. A powód jest jeden prosty, naj, najłatwiejszy do zgadnięcia. Mecz reprezentacji z niesamowicie wymagającym rywalem. <coughs> Przepraszam. Litwą. No i chwilę później kolejny mecz reprezentacji, też z niesamowicie trudnym rywalem, Maltą. Wiecie, dlaczego tak troszeczkę, troszeczkę sobie żarty robię z tych niesamowicie trudnych rywali? Bo nie wiem, czy śledzicie, ja akurat to śledzę, wyłapuję, notuję, zapamiętuję te k***wa śmieszne, jebane piłkarskie tłumaczenia, które polegają na przykład na użyciu zwrotu poza matematycznymi szansami, które omówiłem chwilę wcześniej, i poza dopóki piłka w grze wszystko jest możliwe, również na pieniu banialuków, banialuków, wyssanych już nie z palca, tylko z dupy, że w dzisiejszych czasach nie ma słabszych, nie ma już takich słabych rywali. Tak, kurwa, właśnie nie ma. Litwa i Malta to są kurwa trudni rywale. No, no właśnie. Słuchajcie, jeżeli polska reprezentacja nie wygra z Litwą, ja, ja, ja tak z taką sobie ustalę granicę. trzy zero, Minimum! Jeżeli polska reprezentacja kilka dni później nie wygra na Stadionie Narodowym w Warszawie z Maltą minimum pięć zero, minimum, to się na... <clears throat> nadajemy. To gdzie? Gdzie nam? Podobno sil- do silnej Finlandii, bo jeszcze to Finlandia jest u nas w grupie. No i gdzie nam do meczu albo z Holandią, albo z Hiszpanią? Gdzie? Nie ma już w dzisiejszych czasach słabych rywali. Nie ma już dzisiaj słabych przeciwników. Słuchajcie, jeżeli będą męczarnie w meczu z Litwą, chyba bardziej prawdopodobne niż w meczu z Maltą, i wygramy te mecze na przykład po jeden zero, niedopuszczalne. trzy i pięć, powtarzam, trzy i pięć zero, minimum! No to będziemy słyszeć. Nie ma już trudnych, nie ma już łatwych rywali. Nie ma czegoś tam. Poziom piłki w Europie, na świecie się podniósł. Dopiero prawdopodobnie nasłuchalibyście się pierdolnych kocopałów, bzdur i, i, i historii niesamowitych. Jeżeli wygramy, no to żadnej łaski nie robimy. Żadnej, ale to żadnej łaski nie robimy, jeżeli wygramy z potęgą futbolową Litwą i z potęgą futbolową Maltą. Czekamy, czekamy. No, nie przyjmuję żadnej innej yy, opcji jak taka, że Polska te mecze na luziku, na luziku wygrywa. Nic innego nie wchodzi w grę. W tym odcinku nie będę się rozwodził nad swoim ulubionym słowem deportacja, ale oczywiście jak najwięcej, jak najwięcej wywalać hołoty z Polski, ale wspomnę w kąciku celebryckim o baronie, takim, takim piosenkarzu, czy jak to się tam mówi, z grupy Afromental, i o modelce Sandrze Kubickiej. W poprzednim odcinku była afera miłosna związana z Alanem Krupą, synem Edyty Górniak i tam partnerką. Nie pamiętam, jak się ta partnerka nazywa. Jakiś nikt. No a teraz yy, głośno o rozstaniu barona i Sandry Kubickiej. A wiecie, co jest najśmieszniejsze, że jak dziennikarze tych wszystkich plotkarskich portali dotarli, to w ubiegłym roku, chyba w lutym, oni się pobrali. Z wielkiej kurwa miłości, ale takiej wielkiej, że Mount Everest to jest malutką górką przy tej ich miłości.
I w grudniu się rozwiedli tego samego roku. W lutym ślub, w grudniu rozwód. A wiecie, co jeszcze jest takie na dobicie? Że w listopadzie y, baron, baron udzielił wywiadu, jak to się spełnia jako ojciec, jak to jest szczęśliwy, jak dopiero przejrzał na oczy, co w życiu się liczy. I w grudniu się rozwiedli, a w listopadzie się tak spełniał jako ojciec. Oczywiście może się spełniać jako ojciec dalej. Natomiast jakie to wszystko, widzicie, jakie to, jaki to jest świat? Jaki to jest świat niesamowitych pustaków, wyfiokowanych laluń i śmiesznie chuj uczesanych gości. Niesamowity świat pustki, udawactwa i wszystkiego, co się kojarzy z beznadziejnością. Cześć.